Kochani, to znowu ja. Pewnie robicie teraz przegląd, może korygujecie jeszcze gniazda, wyciągacie jeszcze ramki z pokarmem z uli. No ja w tym roku poległam, niestety barciak większy dawał mi popalić. Pszczoły schodziły już częściowo do gniazda, więc było na tyle zimno, nie chodziły mi po górze. A larwy barciaka niestety bardzo dobrze się rozwijały, z czego musiałam w tym roku z wszystkich uli pościągać ramki z pokarmem i ramki rezerwowe, co mi się zdarzyło pierwszy raz w życiu, powiem szczerze. Ale od razu przeglądając ramki, segregując ramki, chciałam Wam zwrócić uwagę na taki nalot. Jak zobaczycie sobie na ramki, robi się taki dziwny nalot na wosku. I to samo, kochani, jeżeli chodzi o susz, jak popatrzycie się na ten susz, wygląda tak, jakby przypleśniał. To jest, kochani, nie pleśń, to jest naturalny nalot na ramkach. Po czym jeszcze może poznać, że to jest normalna rzecz? Pamiętajcie, zawsze są jakieś komóreczki z pierzgą. Pierzga pewnie w tym momencie szybciej by nam <laughs> spleśniała niż wosk. Wosk nie pleśnieje, kochani. Może nam woszczyna przypleśnić, może się narobić pleśń, ale to musimy mieć, przypuśćmy, słabą wentylację przyłożoną do brzegu i to się robi taki zielonkawy, to będziemy widzieć, że to jest taki specyficzna, prawdziwa pleśń. Taki, to jest taki nalot, który po prostu możemy ściągnąć sobie. Tutaj na wosku, jak posmarujemy, też nam będzie wchodzić. To jest tak, jakbyśmy polerowali ten wosk, on się będzie wyświecał w tym momencie. Jeszcze jak wyjdą nam drobinki miodu, tym bardziej nam się to wyświeci. Ale to wszystko, kochani, co tu widzimy, jest to naturalny nalot na wosku. Tym się nie martwimy. Jeżeli się chcemy przekonać, czy pokarm, który mamy w ramkach, jest dobry, bo pamiętajcie, nie wszystko jest zasklepione. Niektóry pokarm nie zasklepiają na zimę. Jeżeli będziemy to trzymać w przewiewnym, chłodnym miejscu, nie powinno się temu nic stać. Przynajmniej, żeby nie było bardzo dużych wahań temperatur i w odpowiednim takim otoczeniu, wiecie, chłodno cały czas, żeby było, ewentualnie niech to cały czas przymarznie, ale niech nie będzie tak, że odmarza, przymarza, odmarza, przymarza, bo wtedy proces fermentacji może szybko nastąpić. Jeżeli byśmy się martwili, czy pszczołom taki pokarm podać, kochani, nic prostszego. Pamiętajcie, to jest czysty produkt. Bierzemy na palucha, próbujemy. Mm, miód malina pyszny, jeżeli nam smakuje, kochani, pszczołom na sto procent się nic nie stanie. Więc tutaj nie obawiamy się spróbować. Pamiętajcie, to ma być czyste. Jeżeli my się boimy z tego spróbować pokarmu, który tutaj jest w, w ramkach, no to, kochani, musimy pomyśleć, czy nasz miód jest dobrze produkowany. I jeżeli taka rameczka jest, kochani, przeznaczona dla pszczół, to i jest przeznaczona dla nas. Takiego pokarmu nie boimy się nigdy spróbować. Naprawdę jest dobry, wiecie o tym. Pomimo, że to jest syrop cukrowy, ale trochę pomieszany pewnie z jakimś nektarem, bo coś tam zawsze dla siebie liznęły.
Mm, ale pamiętajcie, nie wyrzucamy tego. Jeżeli macie takie ramki z pokarmem, nie macie co z tym zrobić, boicie się to przechować pomimo wszystko, możecie odwirować i to się świetnie nadaje do jakiegoś miodu pitnego albo przerobienia na jakieś nalewki. Pamiętajcie, to jest produkt z enzymami pszczołymi, pszczelimi, więc nawet jeżeli tego troszeczkę będziecie dawać jako substancję słodzącą do herbaty, do soku, do jakiegoś napoju, to jest to o wiele zdrowsze, kochani, niż zwykły cukier. Tu już mamy przetworzony cukier, rozłożony na cukry proste, jeszcze z dodatkami od pszczół. Naprawdę warto. Pamiętajcie tylko, żeby to nie było poddane oczywiście leczeniu apiwarolem w tym momencie, czy jakimiś paskami, bo to już jest na ten moment nie do spożywania, bo pamiętajcie, amitraza musi mieć też swój okres karencji, więc nie pozyskujemy miodu lub jakichkolwiek środków pszczelich w momencie stosowania środków z amitrazą, albo też jakimiś innymi. Ale tutaj ja akurat stosowałam amitrazę. To jest ramka do korekty, więc tutaj się nie martwię, mogę spokojnie spożywać. <laughs> Miłego!